Szanowni Państwo, w takim układzie przechodzimy do pierwszego merytorycznego punktu. <coughs> Jest to projekt uchwały w trybie dwóch czytań. Uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Prądnik Czerwony Zachód. Projekt prezydenta, druk numer tysiąc siedemset dwadzieścia siedem. Dziś odbywamy pierwsze czytanie. Mamy pozytywną opinię Komisji Planowania Przestrzennego. Bardzo proszę w imieniu prezydenta pani dyrektor.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado.
Nie.
Chcieliśmy dzisiaj Państwu przedstawić kolejny z miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, plan, który nazwany został Prądnik Czerwony Zachód.
Było pytanie już na samym początku. Nikt nie dyskusji nie mówi. No pytanie z Komisji Prawnych. No wiesz, sorry, no to, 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 to no w trybie nadzwyczajnym.
Opracowywany jest przez firmę zewnętrzną Urbanistyka, Architektura, Inżynieria, wyłonioną w drodze przetargu. Głównym projektantem tego planu jest pan Andrzej Magdziak.
Mogliście zebrać odpowiedzi.
Powierzchnia tego planu to pięćdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych hektara.
Nie pamiętam, czy masz, bo to wiesz, że w trybie... Kurde.
Granice obejmują obszar ograniczony od północy Aleją dwudziestego dziewiątego listopada i ulicą Powstańców, od wschodu ulicą Majora oraz terenami istniejącej zabudowy mieszkaniowej wielorodzinnej i jednorodzinnej, od południa ulicą Lublańską i Opolską, od zachodu linią kolejową.
No nie, no bo ale było na pewno, czy ja się pytałem.
Przystąpienie do tego planu nastąpiło w związku z Państwa uchwałą z dnia szóstego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Wówczas określono cel planu i było to przeznaczenie terenów i określenie zasad ich zagospodarowania i zrównoważonego rozwoju, uporządkowanie istniejącego zagospodarowania i przestrzeni, wyznaczenie przestrzeni publicznych, a także kształtowanie tych przestrzeni w terenach usługowych mieszkaniowych.
Chcecie? Interpelacje tu są, tu są. Cześć, Bolo. Słuchaj, dobrze mi mówili, wziąć sprawę.
Obsługa komunikacyjna obszaru, podniesienie atrakcyjności funkcji lokalizowanych w otoczeniu przestrzeni publicznej, rehabilitacja zabudowy blokowej, tworzenie nowych i zachowanie istniejących terenów zieleni urządzonej.
Jedziemy przerwę robimy. Przerwę będzie komisja głównej sprawy do honorowego obywatela, bo mi mówili, że wyście obydwa.
Projekt planu przeszedł procedurę określoną w ustawie o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Projekt został zaopiniowany i uzgodniony przez właściwe organy. Miało miejsce trzy wyłożenia. Pierwsze wyłożenie projektu planu odbyło się pomiędzy dziewiętnastego listopada a siedemnastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Wówczas złożono dwadzieścia dziewięć uwag, z czego prezydent jedną uwzględnił, dziesięć uwzględnił częściowo, osiemnaście uwzględ-, uwag nie uwzględnił. W związku z uwzględnieniem tej grupy uwag zaistniała konieczność ponowienia procedury planistycznej i wprowadzenia zmian w projekcie planu, jak również uzyskania ponownych opinii i uzgodnień oraz konieczność przeprowadzenia kolejnego wyłożenia do publicznego wglądu.
Drugie wyłożenie w związku z tym odbyło się pomiędzy dziesiątego czerwca a ósmego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas złożono dwadzieścia jeden uwag, z czego prezydent pięć uwag uwzględnił, siedem uwzględnił częściowo, dziewięć uwag nie uwzględnił. Kolejne ponowienie procedury planistycznej spowodowało konieczność uzyskania ponownych opinii i uzgodnień i przedłożenie do ponownego, wyłożenie kolejny raz do publicznego wglądu. Trzecie wyłożenie projektu planu w związku z tym miało miejsce pomiędzy dwudziestym pierwszym października i dwudziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas złożono jedenaście pism, z których żadne nie stanowiło uwagi w rozumieniu artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Nieuwzględnione przez prezydenta uwagi zostały przekazane Radzie Miasta Krakowa jako załącznik numer dwa do projektu uchwały w sprawie uchwalenia planu miejscowego Prądnik Czerwony Zachód. Prezydent w załączniku tym numer dwa zawarto propozycję indywidualnego sposobu rozpatrzenia każdej z czterdziestu pięciu uwag. Prezydent proponuje, by rozstrzygnięcia w sprawie rozpatrzenia uwag pozostały bez zmian i tym samym wniesione uwagi, które nie zostały uwzględnione przez prezydenta miasta Krakowa, również nie zostały uwzględnione przez Radę Miasta Krakowa. Dodatkowo informuję Państwa, że do Państwa dyspozycji jest projektant, pan Andrzej Magdziak, celem udzielania ewentualnych odpowiedzi na Państwa pytania. Dziękuję bardzo.
Dobra, przepraszam cię, przepraszam cię. Szanowni Państwo, w tej sprawie mamy pozytywną opinię Komisji Planowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska. I rozpoczynam dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę, stwierdzam odbycie pierwszego czytania projektu uchwały według druku tysiąc siedemset dwadzieścia siedem wraz z załącznikami, w tym załącznikiem numer dwa, to jest załącznikiem o sposobie rozpatrzenia uwag do projektu miejscowego planu. Określam termin wprowadzenia poprawek, autopoprawek, przepraszam, na osiemnastego marca, godzina piętnasta. Ostateczny termin wprowadzenia poprawek na dwudziestego marca, godzina piętnasta. Przechodzimy teraz do druku tysiąc siedemset pięć, ale zanim do niego przejdziemy, to na wniosek pana radnego Pietrusa chciałem poinformować państwa, iż korzystając ze statutu zdejmuję z porządku obrad dwa druki uzgodnione na Komisji Planowania Przestrzennego, znaczy ta czynność została uzgodniona tylko ze względu na to, że nie było...
To musimy głosować.
Aha, musimy głosować, tak? Dobrze.
Tak, tak. Tylko pan przewodniczący musi, tylko w tym przypadku. Pan przewodniczący głosuje.
Dobra, będziemy musieli przegłosować zdjęcie tych punktów z porządku obrad, to znaczy punktu tysiąc siedemset, znaczy projektu uchwały według druku tysiąc siedemset sześć w sprawie odstąpienia od sporządzenia miejscowego planu za, miejscowego planu dla obszaru Trasa Zwierzyniecka oraz odstąpienia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowa Sławka Południe, druk tysiąc siedemset dziesięć. Będę prosił za chwilę o powrót na salę wszystkich Państwa radnych, bo niestety te dwa wnioski musimy przegłosować. Ja mogę poddać je tylko w dowolnym czasie pod głosowanie, ale to Państwo jako radni musicie ten projekt, te, te dwa punkty zdjąć. No niestety nie zostało to zrobione przy ustalaniu porządku obrad, nie został ten złożony, złożony wniosek. Stąd po druku tysiąc siedemset pięć będę prosił Państwa radnych o powrót na salę i przegłosowanie zdjęcia druku tysiąc siedemset sześć i tysiąc siedemset dziesięć.